Przygotowanie zaliczek na C I T osiem w Comarch E R P Optima wymaga kilku kluczowych kroków, które zapewnią prawidłowe naliczanie i rozliczanie podatku. Na początku warto skonfigurować system, co obejmuje ustawienia ogólne firmy, konfigurację parametrów księgowych, definicję okresów rozliczeniowych oraz ustawienie stawek podatkowych. To bardzo ważny etap, ponieważ dobrze przeprowadzona konfiguracja ogranicza ryzyko późniejszych błędów. Aby skutecznie wyliczyć zaliczkę na C I T osiem, musimy zadbać o kompletność danych w systemie. Comarch E R P Optima jest w stanie automatycznie pobierać informacje z różnych modułów, takich jak Księga Handlowa, Rejestry V A T oraz ewidencja środków trwałych. Pamiętajmy, że wszystkie gospodarcze operacje muszą być odpowiednio zaksięgowane i przypisane do właściwych okresów rozliczeniowych. Przechodząc do samego procesu wyliczania zaliczki na C I T osiem, rozpoczynamy od otwarcia modułu zaliczki na C I T osiem. Następnie wybieramy okres rozliczeniowy i pozwalamy systemowi na automatyczne pobranie danych. Dokładna weryfikacja i ewentualne korekty tych danych to kluczowy krok przed przeliczeniem zaliczki i jej zatwierdzeniem. System zwraca uwagę na przychody, koszty oraz odliczenia w oparciu o dane w księdze handlowej. Formularz zaliczki C I T osiem jest podzielony na kilka istotnych sekcji. W sekcji przychodów znajdziemy przychody z działalności gospodarczej, zarówno te pochodzące z kraju, jak i z zagranicy. Koszty uzyskania przychodów są również dokładnie uwzględniane, z podziałem na różne kategorie, w tym koszty działalności gospodarczej oraz koszty reprezentacji. System automatycznie oblicza dochód lub stratę na podstawie różnicy między tymi wartościami. Warto zwrócić uwagę na sekcję odliczeń, która pozwala na wprowadzenie strat z lat ubiegłych, darowizn oraz innych odliczeń zgodnych z przepisami. Na ich podstawie system wylicza podstawę opodatkowania oraz należny podatek. Przed zatwierdzeniem zaliczki istotna jest dokładna weryfikacja danych. Comarch E R P Optima zapewnia narzędzia do analizy przychodów i kosztów, a także umożliwia wprowadzanie korekt w razie potrzeby. Ostateczne zatwierdzenie zaliczki generuje stosowny zapis w preliminarzu płatności, co jest kluczowe dla dalszych działań. Zaraz po tym system wykonuje automatyczne generowanie przelewu do Urzędu Skarbowego i przygotowuje formularz C I T osiem do elektronicznej wysyłki. Integracja z systemem e-deklaracje sprawia, że proces rozliczenia jest jeszcze prostszy i bardziej efektywny.
Comarch E R P Optima oferuje również rozwiązania do raportowania i analizy. Umożliwia tworzenie zestawień zaliczek za wybrany okres, porównanie wyników rok do roku oraz analizę tendencji w przychodach i kosztach. Dzięki tym funkcjom zarządzający przedsiębiorstwem mają do dyspozycji cenne narzędzia do podejmowania informowanych decyzji. Podsumowując, prawidłowe przygotowanie zaliczek na C I T osiem jest kluczowe dla każdej firmy. Comarch E R P Optima nie tylko upraszcza ten proces, ale również oferuje szereg zaawansowanych narzędzi do analizy i optymalizacji podatkowej. Dzięki temu przedsiębiorstwa mogą skutecznie zarządzać swoimi zobowiązaniami podatkowymi, minimalizując ryzyko i zapewniając zgodność z przepisami. Zapewnienie zgodności i dokładności w tych sprawach wymaga jednak odpowiedniej wiedzy, dlatego warto rozważyć skorzystanie z doświadczenia specjalistów z neoSmart, którzy mogą wesprzeć w tym procesie. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.